Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii o Multicrafcie. Dziś myślę, że wreszcie zajmiemy się budową domu i stworzymy sobie jakąś zbroję, żebyśmy mogli później iść do cave'ów. Oczywiście też będę potrzebować kilofy. No i nazbieramy trochę jedzenia, przyszykujemy się ogólnie do wyprawy jakiejś. O, widzę, że głodny jestem. Ja chyba przetapiałem, gotowałem jakieś mięsko ostatnio. Mam w skrzynce, mam i jabłuszka są, ale nie, myślę, że mięsko wezmę sobie. Przydałoby mi się trochę więcej węgla i skóry, żebym chociaż mógł jakąś tam zbroję skraftować. Chociaż same buty. Ostatnio tutaj znalazłem niedźwiedzia, ale z tego co widzę, to żadnego tutaj nie widzę. Drzewa, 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 drzewa i nic więcej. Tu jakaś dziura będzie. O, widzę, że tutaj węgiel. Jakieś zejście do cave'ów? Ło! Cave'y mamy. Dobra, to już wiemy, gdzie pójdziemy w następnym odcinku albo za dwa odcinki, bo ja nadal domu nie mam. Tutaj kolejne jakieś jaskinie. Ale nieważne, na razie szukamy niedźwiedzia. Jak stąd wyjść? Ała, dobra, nieważne. Oszukamy to wszystko trochę. I wyjdziemy tutaj. Już wyłączam latanie. Grzybki. Tu jest ta puszcza. Tu jest mój domek, tam świnia, wilk, pies, nie wiem co to jest. I chyba z nich też nic takiego konkretnego nie dostajemy. O, mamy tutaj skrzyneczkę. Możemy kilo z diaksów zrobić, on na długo nam starczy, a z żelaza wtedy zbroi. To by się nawet nam opłaciło. Chciałem zobaczyć jeszcze tutaj ten nowy ląd. To jest, płyniemy. Czuję się jak teraz, jak Krzysztof Kolumb. Czy to wyspa będzie? A jak to będzie wyspa, to mógłbym zamieszkać. Nie, to już widzę, że to nie jest wyspa. Fajnie by tak było mieć taką wyspę swoją, jak w Parku Jurajskim. Właśnie, ja na serwerze właśnie sobie zbudowałem Park Jurajski i mam nadzieję, że kiedyś go wam pokażę, ale za, za ten czas zabijemy niedźwiedzia. Znaczy, no, myślę, że jeszcze dzisiaj coś tam nagram na serwerze. Możecie też później ze mną pograć. Dobra, teraz odpowiednio do niego po... A, przecież ja Wi-Fi wyłączyłem, co jest. No. <clears throat> Panie niedźwiedziu. Dobra. Grzecznie usiadł. Hop. Skóry. Nie, na buty mi tak starczy. Dwie. Może jeszcze więcej pozbieramy coś innego zrobimy. Tu jest to.
Taki wodospad mamy. Idziemy na dół? Może tam też jakieś cave'y są? Dobra, na dół lecimy. Tak, tu jest zejście do... Ała! Do cave'ów kolejnych. Jest ich tutaj strasznie dużo. Będziemy mieli dosyć bogaty wybór. Jak w jednym nic nie będzie, to w drugim poszukamy. Ale tam przedtem już widziałem węgiel, więc chyba wiem mniej więcej gdzieś, gdzie pójdę. Tam, gdzie węgiel. Póki co będziemy palić drewnem chyba. Chociaż mi go trochę szkoda. Nieważne, mamy skórę, wracamy do domu. Żelazną najwyżej się zbroję zrobi. Mam trochę tego żelaza. Na buty już widzę, że mi starczy. Jeszcze w skrzynce miałem. Teraz nie wiem, co robić. Buty, spodnie czy co. Tam też jakiś cave, bo tak ciemno. Zobaczę to miejsce, bo tutaj węgiel mamy. Co to jest? Na dół? Co my tu mamy? Jaka ciemność. Tutaj coś się zepsuło. Zapałkę postawię. O. Lepiej. No dobra. A tutaj coś jest. Nie małe takie. Dobra. Yy, póki co świnie zabiję, będzie trochę więcej tego mięsa, bo jedzenie też mi się przyda. Nie uciekaj! O, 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 o! Co mnie bije? Nie, nie, nie! A! Co? Serio? Dobra. Lecimy szybko po rzeczy i wracamy. Muszę sobie zrobić tą zbroję. Gdzie on mnie zabił? Gdzie on mnie zabił? Gdzie on mnie zabił? Spokojnie. Gdzie są moje itemy? No ale ja tam... Ale przecież świnie biłem. Gdzie moje rzeczy? Mm. No nie. Czemu mi to znikło? No bez jaj. Serio? Tak mnie załatwił? Ale tam miecz miałem wszystko. Głupi pies, czy wilk. Gdzie on mnie zabił? sto cztery. To nie tą stronę w ogóle. trzydzieści sześć. W tą stronę. No ale jak to? To ten mnie zabił! Ty dziadu! Nie żyjesz, już nie żyjesz. Chodź tu, kundlu. Aha. Fajnie, teraz taki spokojny się zrobił. Ty, ty, gdzie, gdzie, gdzie uciekasz teraz? Steve, nie daj się.
Jakieś lagi mam. No, noc się robi, fajnie. Głupi pies. Teraz go muszę romnąć, żeby do mnie przyleciał. Wtedy sam do mnie przyleci. Tak, idź się utop. O, o, jak pięknie. Ale on po dwa serduszka zabiera. Czemu ja mam latanie włącz? Aha, bo przed chwilą włączyłem. Dobra. Teraz lagi mi już chyba nie będą przeszkadzać. Chociaż są trochę denerwujące. Prześpimy się. Albo nie, pierwszy zrobimy zbroję, bo jeszcze nie jest wystarczająco ciemno. No, dobra. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Mamy jeszcze tutaj trochę żelaza. Mogę zrobić ten kilof diaksowy. Yy, dobra. Patyki mamy, mamy. Pięć kawałków ten, żelaza trochę. Dobra. Co robimy teraz? Z żelaza mogę zrobić teraz sześć. Czapkę mogę zrobić. Czepek. Będziemy robili czepek. A jeszcze mi nawet zostanie. Gdybym tak to ułożył. Aha, nie, nie starczy mi. Dobra, nieważne. Aj, nie mogę na odwrót. Dobra, mamy czepek. I myślę, że sobie jeszcze ze skóry buty zrobimy. Chyba, żeby mi starczyło na... Sp- nie, nie starczy na spodnie. No, trudno. No nie, bo jeszcze trochę byśmy potrzebowali. I jedna skóra, jeden kawałek żelaza. To mi się póki co nie przyda. Aha, kilof miałem zrobić. Akurat dwa patyki mam, więc będzie idealnie. Kilof mamy. To miałem koblowy jeszcze, ale lepiej diaksowy iść do cave'ów. A póki co chyba by się przydało jednak tym domem zająć. Prześpijmy się. Gdzie by go zbudować, tak myślę. Mnie ciekawi ten pagórek, bo sam to jest dosyć fajny widok, myślę. Ma bardzo ładną okolicę. Tylko że naokoło, tak, na plażę czy gdzieś. Właśnie, stwórzmy tutaj taki klimat takiej plaży, taki wakacyjny. Będzie ciekawy, bo tam morze jest, wyspy. Nie, ja od drugiej strony wchodziłem. Muszę okrążyć całą tą górę chyba. Tak, bo ja tutaj zwiedzałem. Tutaj tą skrzynkę znalazłem. I tędy wszedłem na górę. Tu jest takie fajne wejście. Mógłbym tutaj takie schody sobie fajne zrobić też. O, i to jest ta góra. I mamy skrzynkę niespodziankę. Ja ją chyba w pierwszym odcinku zauważyłem, ale nie chciałem mi się tam wchodzić. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. No, no ogólnie z tamtej strony taka pustka. Chociaż tamta skrzynka wygląda dość interesująco. Owca mi się nie przyda. Tu mamy wodę.
No dobra. Na chwilę zrobiłem takie krótkie cięcie. No żebyśmy na tym odcinku tyle nie łazili, tylko po prostu, o, dojdziemy po tą skrzynkę. Rozejrzymy się tutaj po okolicy, a później wrócimy. Tych skrzynek ja nie niszczę, ja się ciężko niszczę, szkoda mi kilofu. I też taki plusik ich jest, że ja mniej więcej wiem, gdzie byłem już i wiem, którędy do domu. Idąc po tych skrzynkach mogę trafić, o, tam mam w tamtą stronę tę, tą górę, skrzynkę mi się nie chce tworzyć, o, nareszcie. Nareszcie. Myślę, że pójdziemy jeszcze zobaczyć trochę w tamtą stronę, a później będziemy wracali. Ja teraz krótkie cięcie robię. Jak coś się znajdzie ciekawego, to wam powiem. Więc... No, nie zaszedłem, nie zaszedłem jakoś strasznie daleko, ale patrzcie, co znalazłem. To jest taka fajna budowla, w której pojawiają się tego typu skrzynki. I w nich mamy jakiś żelazny kilof, trochę żelaza, jakieś zapałki, sadzonki i takie różne rzeczy. Skrzynkę ze sobą wezmę od razu. I w takie, takie budowle to jest, tworzy generator naszej mapy, naszego terenu. Zazwyczaj jest tylko jedna skrzynka, więc nawet nie ma za bardzo sensu tam chodzić i szukać, ale zerknę tak na wszelki wypadek, bo różnie to w życiu bywa. Widzę na, widziałem na minimapie przed chwilą jeszcze jedno takie coś, taką budowlę. Zrobię cięcie i po cięciu wrócę do Was właśnie już tamtej budowli. Cięcie. Dobra, jestem z powrotem. I tutaj jest trochę więcej tych budowli i one nawet całkiem ciekawie wyglądają. To tak jakby się z ziemi urwała i odlatywała gdzieś, do niej się później dostaniemy. Może do niej wlecę, albo po prostu zbudujemy sobie jakiś mostek czy coś, jakieś schodki. Póki co idę tutaj. Ja bardziej wolę wlecieć, nie będzie tyle problemu. O, i mamy skrzynkę na dzień dobry. Kolejny kilof. Znowu żelazo i kolejne zapałki. Zapałki mogę posegregować. No i bardzo ładnie i to mi się podoba. I skrzyneczkę też biorę, bo później nie ma miejsca na nic, więc lepiej brać. Bardzo fajnie, mi się podoba. No i to powinno być na ziemi i byłoby tak fajnie. Dobra. Znowu oszukujemy. Wlatujemy i nic nie ma. Dobra. Tu jest pusto. Oblecimy to naokoło. Może będzie coś z drugiej strony, jakieś wejście, jakieś schodki, może na górze coś będzie. Chociaż nie, nie ma. Oblecimy to jeszcze tutaj, tutaj. Nie wierzę, nic nie ma. No. To rzeczywiście nic nie ma. No trudno, okej. Tu nic nie było. I co, to już wszystko z tych budowli? Mm, reklama. Myślę, że zrobię tak cięcie, a później wrócimy w domku już. Okej, już jestem w domku. Myślę, że poodkładam to wszystko do skrzynki. Mogę je złączyć przecież zaraz. Zaraz, chwila, momencik. Tak mi się wydaje, że my nawet... Co to się stało? Przepraszam na chwilkę. Muszę... Nie reaguj nic.